A teraz, proszę Państwa, dzisiaj wieczorem po godzinie dwudziestej, ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, święto świętego Stanisława, patrona tejże katedry wawelskiej, słyszymy bijący dzwon Zygmunta, prawda? Ja tam powoli idę w jego kierunku, ale po drodze widać jeszcze basztę senatorską, sandomierską, złodziei, w środku kościół na Dębnikach świętego Stanisława Kostki. Tu widać kaplicę zygmuntowską i inne, prawda? Wieżę srebrnych dzwonów, wejście tutaj w kierunku grobu Kaczyńskiego prezydenta. No i ciekawe, jak długo będzie bił ten Zygmunt, czy zdążę, czy zdążę go zarejestrować bijącego na tym aparacie. No ale mam nadzieję, że to chwilkę potrwa, bo ja tu byłem tam przy Czakramie i na dziedzińcu wawelskim. Tu widzę jeszcze księża rozmawiają i biskupi po mm, uroczystej koncelebrze. Widocznie rozmawiają na temat nowego papieża Leona czternastego, prawda? Co jest raczej dość niespodziewany wybór. No i proszę Państwa, tu mamy wejście do katedry wawelskiej i słynne kości, prawda, które mają chronić katedrę i Kraków. Tu widać powoli zachodzące czerwone słońce, prawda? No i teraz to jest wieża zegarowa katedry wawelskiej. I teraz coraz lepiej słychać właśnie dzwon Zygmunta. Tu jest muzeum katedralne, prawda? I wyjście <laughs> zapasowe z katedry dla księży i, i tych i kościelnych. To widzimy ratusz, wieżę mariacką i ludzie tu przyglądają się i kościuszce. No i tu mamy właśnie wieżę zygmuntowską z bijącym dzwonem, który słychać coraz, coraz wyraźniej, coraz potężniej, prawda? No i nas tutaj jeszcze chyba wypuszczą, prawda?
No i tu słychać bardzo, jak, jak właśnie bije ten dzwon pociągany rękami kościelnych i tak zwanych dzwonników, którzy ręcznie obsługują, o proszę bardzo, tam się światełko świeci, obsługują, rozhuśtowują ten dzwon słynny. Wielu ludzi tu właśnie stoi, filmuje, podziwia, słucha. Proszę bardzo.
No wreszcie pan przyszedł.
Proszę?
Wreszcie pan przyszedł.
No, jeszcze tu zachód słońca oglądam.
No piękny zachód słońca był.
No właśnie, ja jeszcze tam z boku go zapieszczę, zrobię i znaczy sfotografuję tam to główne wejście, bo będą zaraz kończyć, nie? O, już słabiej coś. O, widać teraz, jak, jak się huśta dzwon i jak tam pociągają. Prawda, widać teraz, jak pociągają, jak się huśta dzwon te liny, prawda, i kończy się już, kończy się już ten, to dzwonienie, prawda, na tej wieży zygmuntowskiej z dzwonem Zygmunta. No to już powoli zamiera, tu widać wieżę zegarową inaczej, tu już się kończy, a przy okazji można zobaczyć ładny zachód słońca tutaj, prawda. Proszę bardzo, to taka migaweczka z Krakowa, z Wawelu i najbliższej okolicy. Amen.